Hej, witam na moim kanale. Dzisiejszy odcinek jest bardzo spontaniczny, przynajmniej dla mnie, ponieważ przyszedł do mnie dzisiaj produkt, korektor od Makeup by Mario, który miał do mnie przyjść za 2 dni i moje plany do nagrywania były zupełnie inne. Wczoraj zresztą wieczorem jeszcze nagrywałam film, słuchajcie, z nowościami w mojej kolekcji i tam ten produkt sprawdziłby się świetnie, bo brakowało mi właśnie nowego korektora. No ale że myślałam, że on będzie dopiero za 2 dni, to już po prostu nakręciłam z tym, co miałam. I w momencie, kiedy zobaczyłam ten korektor w swojej skrzynce pocztowej, to przez chwilę wahałam się, czy nie nagrać po prostu tego odcinka z nowościami jeszcze raz, ale to nie ma sensu. To były pierwsze wrażenia i według mnie bezsensowna praca. Także dzisiaj będzie osobny odcinek tylko i wyłącznie o tym korektorze. Podejdę natomiast do tego troszeczkę inaczej niż normalnie i przedstawię Wam jeszcze bardziej dogłębną recenzję tego produktu, jakim jest korektor. Korektor wydaje mi się produktem niezbyt jakoś ekscytującym, więc zrobienie jednego odcinka tylko i wyłącznie o korektorze jest dla mnie wyzwaniem, ale mam nadzieję, że Wam się spodoba. Także jeżeli jesteście zainteresowani szczegółami, detalami, wszystkim, co się da wiedzieć na temat tego produktu, to zapraszam do oglądania. I pewnie nie powinnam była przed chwilą mówić wszystkiego, co się da wiedzieć, bo nie wiem wszystkiego, nie ma szans. Ale postanowiłam, że w tym filmie dołączę też oprócz tego standardowego opisu, tutorialu, swatchy porównawczych z innymi korektorami, które mam w swojej kolekcji, bo będzie pogadanka na temat odcieni tego produktu. To postanowiłam jeszcze zmierzyć się ze składem, ponieważ to jest dziedzina, w której nie czuję się zupełnie dobrze i którą zaczęłam zgłębiać dzisiaj, przyznaję. Kiedy zobaczyłam ten produkt właśnie w skrzynce, stwierdziłam, że muszę poczytać trochę o jego składzie, dowiedzieć się, o co w nim chodzi i odkryłam, że jest to szalenie fascynujące i nie wiem, dlaczego nie zabrałam się za to wcześniej. Także możecie się w moich filmach spodziewać od teraz więcej analiz składów. Oczywiście na bardzo podstawowym poziomie, bo nie stanę się nagle tutaj jakąś alfą i omegą, jeżeli chodzi o składy, ale mierzę wysoko. Także jak to się mówi po angielsku, bear with me. I jeżeli macie jakieś wskazówki, jeżeli znacie się na tym lepiej, co jest bardzo możliwe, to dajcie mi znać w komentarzu, może macie jakieś fajne źródła, albo po prostu podzielcie się swoją wiedzą ze mną. Będę za to naprawdę bardzo wdzięczna. A teraz przejdźmy już do tematu. SurrealSkin Awakening Concealer. Mamy tutaj 5,8 ml produktu. Jest on oczywiście wegański, nietestowany na zwierzętach, wyprodukowany w Kanadzie.
To, co mnie zdziwiło, to to, że mamy aż 24 miesiące na zużycie tego produktu. To jest bardzo dużo. To chyba najwięcej, jak kiedykolwiek widziałam na korektorze. Także już sama ta informacja wskazuje nam na to, że ten produkt nie jest z tej serii Clean Beauty, nie jest to produkt jakoś bardzo naturalny i zapewne zawiera wiele konserwantów i substancji wspomagających właśnie tą długą datę ważności. Czy to jest dobrze, czy źle, to już każdy musi dla siebie ocenić. Ja tylko przedstawiam, jakie są fakty. Jeżeli chodzi o opakowanie, wygląda jak miniaturowa wersja podkładu, który zresztą wygląda tak. Także macie obok siebie je teraz <laughs> razem. Natomiast jeżeli chodzi o jakość wykonania, to opakowanie jest zdecydowanie szklane. Tutaj już czuć plastik, może się mylę, ale no to opakowanie inaczej czuć w ręku. Nie jest to tak samo luksusowe jak to od podkładu, ale podoba mi się to, że wyglądają tak samo. Jakoś uważam, że jest to po prostu urocze. Jeżeli chodzi jeszcze o odcienie, zanim przejdę do składu i nakładania tego produktu na siebie, z odcieniami było dosyć ciężko. Zrobiłam na ten temat też shorta. Wkleję go Wam może tutaj, czy na mnie, nie wiem jeszcze gdzie to będzie pasowało. Oficjalnie mamy do wyboru 22 odcienie, z czego pierwszych 5 należy do tej kategorii light, czyli jasnej. I w tym świetle jarzeniowym w sklepie wszystkie te kolory wyglądały bardzo ciemno i byłam, szczerze mówiąc, troszeczkę przerażona, ponieważ chwilę wcześniej, dzień czy dwa, zamówiłam sobie najjaśniejszy z odcieni przez internet. Także przed swatchowaniem kupiłam to już przez internet w ciemno i troszeczkę miałam wątpliwości, czy to będzie wystarczający produkt dla mnie. Na tym shorcie zrobiłam też porównanie do dwóch najjaśniejszych podkładów, 1C i 2N, i tam widać też właśnie tą jasność, to, że podkłady tak naprawdę wyglądają jaśniej niż niektóre z tych korektorów, ale to może być gra światła. Także dzisiaj porównam oczywiście ten kolor też do innych moich korektorów, które używam na co dzień. Mam tutaj taki miks takich korektorów bardziej do twarzy i korektorów rozjaśniających pod oczy. Natomiast mam kilka najjaśniejszych kolorów z innych marek podobnego pokroju jak Makeup by Mario, więc mam nadzieję, że zobaczymy w ten sposób, czy ten najjaśniejszy kolor jest rzeczywiście za ciemny, czy może odpowiada jasnością innym markom i nie ma o co tak naprawdę tutaj robić burzy. I od tego tak naprawdę zacznę. Przesłoczujemy sobie wszystkie te korektory, następnie kiedy będę go nakładać na twarz, opowiem Wam troszeczkę o jego składzie, właściwościach i tak dalej. Zdecydowałam się na kolor 120. Jest to najjaśniejszy kolor w ofercie i jest on określany jako brzoskwiniowy. Mario ma na swojej stronie taką ściągawkę. Jeżeli macie jego podkład, to możecie dopasować korektor wedle tabeli, którą załącza na swojej stronie. Bardzo to jest przydatne, nie ukrywam. Natomiast biorąc pod uwagę, że mam najjaśniejszy kolor podkładu, czyli 1C, no to Wiedziałam i bez tego, że muszę iść w najjaśniejszy korektor. I muszę przyznać, że na żywo wygląda on jaśniej niż właśnie w tym sklepie jarzeniowym, także już teraz aż tak bardzo się go nie boję. Jest na pewno troszeczkę brzoskwiniowy i to zobaczycie, jak zacznę porównywać go do innych korektorów. I na pierwszy ogień wezmę Natasha Denonę w kolorze N1. To jest w tej chwili mój ulubiony korektor, aczkolwiek przyznaję, że pod oczy jest tyci za ciemny. Nie jest ciemny. Jest tak naprawdę, mówiłam o tym nawet w jednym z moich filmów, że to jest tak naprawdę kolor, którego powinnam używać pod oczy, ponieważ wygląda bardzo naturalnie, ale ja mam tendencję do szukania, wiecie, jeszcze jaśniejszego koloru. Także porównanie będzie z tym. Porównam też go z Charlotte Tilbury Beautiful Skin Radiant Concealer. Mój jest w kolorze 1 Fair, więc również najjaśniejszy w ofercie. Pokażę Wam wszystkie razem, na razie ja widzę na dłoni. Porównam go także do Diora z serii Backstage w kolorze 0N. I jeszcze wybrałam dwa najjaśniejsze korektory, jakie mam w swojej kolekcji. Jest to NARS, to jest kolor Light 1, bardzo jasny, jest dla mnie wręcz jak duch w tym wyglądam. Już mi się nawet kończy, ale akurat do tego porównania się przyda. Oraz Hourglass. Hourglass Vanish Airbrush Concealer w kolorze Birch. To również, jeżeli się nie mylę, jest najjaśniejszy. Tak prezentują się najjaśniejsze kolory wymienionych marek obok siebie. Wydaje mi się, że widać tutaj dosyć mocno, że da się pójść jaśniej, zwłaszcza te korektory po tej stronie, którakolwiek to jest na ekranie, idą zdecydowanie jaśniej. Natomiast Natasha tutaj wcale nie wygląda odmiennie, prawda? Jest innej tonacji, jest bardziej neutralna, natomiast jasnością nie powiedziałabym, że odbiega. Wydaje mi się, że najbliżej jest mu do korektora od Charlotte Tilbury, natomiast cała reszta, czyli Dior, NARS i Hourglass, idą jaśniej. Mam nadzieję, że jest to przydatne i jeżeli na przykład jesteście kolorem 0N u Diora i jest to Was naprawdę bardzo dobry kolor, no to wiecie, że za bardzo u Makeup by Mario nie macie czego szukać niestety, bo to 120, które jest najjaśniejsze, jest już ciemniejsze niż ten Dior. Dobrze, ja teraz przejdę, słuchajcie, do nałożenia sobie podkładu na twarz i w międzyczasie będę Wam opowiadać o wszystkich właściwościach tego produktu, z czego się składa i co obiecuje nam Mario. Tak, żeby, mam nadzieję, jak skończę o tym opowiadać, żebym mogła już nałożyć ten korektor. Także na stronie Mario możemy przeczytać informację, że jest to profesjonalny korektor, który w widoczny sposób liftinguje, rozjaśnia oraz tak jakby rozmywa, bluruje skórę pod oczami. No jest to dosyć duży claim. Ma nam dawać też taki rozbudzony efekt pod oczami i mieć naturalne wykończenie, takie, wiecie, przypominające skórę, tak zwany second skin. Jeżeli chodzi o krycie, mamy tutaj mieć krycie średnie które możemy jeszcze zbudować. Także jak na produkt, który nakładamy pod oczy, no jest to dosyć dużo. Mario natomiast idzie dalej i obiecuje nam przykrycie wszelkiego rodzaju zasinień, opuchnięć oraz zmarszczek. Ma nie wchodzić nam w te zmarszczki i niwelować zasinienia i opuchliznę. To się wiąże z zawartością kofeiny w składzie, która naturalnie ma takie właśnie właściwości. Jak wiemy, jest to antyoksydant, jest rozpuszczalna w wodzie, wspomaga mikrocyrkulację naczyń krwionośnych i dzięki temu opuchlizna jest mniejsza. Jest jeszcze drugi antyoksydant w tym korektorze i jest to witamina E, czyli tokoferol, i różni się on od kofeiny chociażby tym, że jest on rozpuszczalny w tłuszczach, a nie w wodzie. Także jest bardzo łatwo absorbowany przez naszą skórę. Dzięki temu chroni nas również od wolnych rodników, które, jak wiemy, próbują zepsuć nasz drogocenny kolagen. Oprócz tego witamina E zapewnia nam fotoochronę przed promieniowaniem UVB. W składzie mamy również skwalan, który jest bardzo popularnym składnikiem kosmetyków. Jest to emolient, który wspomaga nawilżenie skóry. Jest on bowiem naturalnie występujący w naturze, między innymi w naszym sebum. Jest on więc często dodawany do kosmetyków jako taka substancja nawilżająca, która nie powoduje tego, wiecie, uczucia ciężkiego, oleistego nawilżenia, tylko jest bardzo dla nas przyjemna i naturalna. To, co może zainteresować osoby, które mają jakieś podrażnienia, alergie i generalnie czytają te składy bardzo uważnie, to na pewno to, że ten produkt jest pełen silikonów. Dodatkowo produkt jest bezzapachowy, nie widzę tutaj w składzie żadnych perfum. Ten delikatny zapach, który posiada, ponieważ ma takowy, to wydaje mi się może być skutek obecności kofeiny, ponieważ ona również ma bardzo specyficzny zapach. Natomiast perfum jako takich w składzie tutaj nie widzę. Mamy tutaj też jedną substancję pochodzącą z kokosa, także jeżeli jesteście uczuleni na kokos, to również przeczytajcie ten skład jeszcze bardzo porządnie. Ja, tak jak wspomniałam, jestem na początku drogi poznawania składów, także jeżeli macie jakieś uczulenia, to błagam, przeczytajcie. Wkleję może tutaj też od razu ten skład, także możecie sobie zrobić pauzę i wszystko przeczytać. I muszę przyznać, że tak patrząc ogólnie na ten skład, nie widzę tutaj nic rażącego. Sama osobiście nie mam jakichś uczuleń, więc na to akurat nie zwracam uwagi, ale sam fakt tego, że produkt zawiera kofeinę, witaminę E, skwalan, to są substancje, które zazwyczaj moja skóra lubi, także pod tym względem jak najbardziej produkt mi pasuje. Natomiast sprawdźmy go teraz na skórze. Nałożę sobie go tak Porządną ilość, żeby też zobaczyć, czy nie będzie mi się wałkował, ponieważ to, co Mario obiecuje na stronie, czyli to, że ten produkt utrwala się sam, jest dla mnie bardzo, bardzo zastanawiające. Ja przez to rozumiem, że jest to produkt, który nie wymaga utrwalenia pudrem. I o ile o twarz nie martwię się, ponieważ ja nie utrwalam swojej twarzy pudrem za każdym razem, albo robię to bardzo, bardzo delikatnie, tak skórę pod oczami zawsze pudruję. Także jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądać. Z oczami poczekam chwilę. Na razie rozmaruję sobie całą resztę, a z oczami chwileczkę poczekam, ponieważ jestem ciekawa, czy wpłynie to jakkolwiek na to, jak ten produkt rozprowadzi się po skórze i jakie będzie miał krycie. Zazwyczaj, jeżeli chcemy, żeby krycie było większe, zostawiamy korektor troszeczkę do zaschnięcia i wtedy delikatnie tylko rozprowadzamy go tak naprawdę po mniejszej powierzchni, niż byśmy robili, rozsmarowując go tak na świeżo. Ja jakichś szczególnych zasinień pod oczami nie mam. Zależy to oczywiście od mojego spania, natomiast generalnie nie powiedziałabym, że jest to coś, z czym się borykam, także tutaj Wam nie pomogę. To, co jeszcze zrobię, to nałożę taką minimalną ilość tutaj na moje niedoskonałości, ponieważ miał on przykrywać wszystko, także rozumiem, że niedoskonałości również. Oczywiście w tym kolorze raczej nadaje mi się pod oczy niż tutaj, ale dla samego testu mogę go nałożyć i na brodę. No, wydaje mi się, że poradził sobie całkiem ładnie. Nie jest to jakieś krycie, wiecie, typu totalna maska i idealna skóra, ale jest to krycie pełne. To muszę mu przyznać. Dobrze, zabieram się teraz za rozsmarowanie korektora pod oczami i na razie go wklepuję i delikatnie rozprowadzam pod całe oczy. I od razu muszę powiedzieć, że kolorystycznie nie jest źle. Bałam się, że będzie to za ciemny kolor, natomiast rzeczywiście do tego podkładu, do najjaśniejszego podkładu, jakim jest 1C, sprawdza się bardzo ładnie. Także jeżeli może macie ten podkład i kolorystycznie Wam odpowiada, nie jest za ciemny, to ten 120 może się u Was sprawdzić. Myślę, że większy problem mogą mieć osoby, które nie posiadają tego podkładu od Makeup by Mario i przez to też nie wiedzą, jak te kolory, jak bardzo są jasne bądź ciemne.
Ale tutaj mam nadzieję, że to porównanie z najjaśniejszymi korektorami Wam się na coś przyda. Dobrze, wklepałam go dosyć dokładnie pod oczami i teraz zaczekam chwilę, czy wejdzie mi w moje zmarszczki, czy nie. W międzyczasie nałożę sobie bronzer i róż, oba będą od Makeup by Mario i są to produkty kremowe, więc dalej nie muszę się pudrować. Tą część Wam przyspieszę i widzimy się za kilka minut. Skończyłam nakładanie bronzera i różu i już widzę, że wszedł mi tutaj w te linie, no w zmarszczki, ale w te linie, które mam pod dolną powieką. Tego pewnie nie będzie widać na kamerze, ale no, musicie mi uwierzyć na słowo. Także nie uważam, żeby był to produkt, którego nie należy pudrować, wręcz przeciwnie. Ja zaraz go przypudruję. W ogóle zobaczcie, jaka moja cera jest rozświetlona, <laughs> trochę aż za bardzo. Sięgam tutaj po Pat McGrath i przepruszę sobie troszeczkę tą okolicę pod oczami. Jeżeli chodzi o wytrzymałość tego produktu, to z tym oczywiście będę musiała do Was wrócić. To jest taki test, pierwsze wrażenia. Natomiast no, nie jestem w stanie teraz trzymać go też tyle czasu, ponieważ już jest u mnie dosyć późno. Także nie będę w stanie go nawet ponosić wystarczająco długo, żeby powiedzieć Wam, jak się sprawdził. Ale na pewno w przyszłych filmach ten produkt się ukaże. Zawsze zresztą tak robię, że te nowe produkty gdzieś tam się przewijają, czy to w chat make-upach, czy w jakichś podsumowaniach, w recenzjach. Ostatnio nie robiłam, przyznaję, tego speed reviews, ponieważ tych produktów zrobiło się tyle, że potrzebuję też więcej czasu, żeby je porządnie przetestować.
Plus ciągle pojawia się coś nowego, więc no nie ma czasu, nie ma czasu, słuchajcie. Dobrze, nałożę sobie jeszcze ciupinkę rozświetlacza, też będzie Makeup by Mario. Wychodzi nam trochę makijaż jedną marką, ale czemu nie? To jest kolor Pearl, jeżeli kogoś interesuje. Bardzo go lubię, jest taki bardzo dzienny, jak dla mnie. Ale przepięknie stapia się ze skórą. Jest lekko złotawy, ale nie jest to ciepłe złoto. I tak to, słuchajcie, dzisiaj zostawię, także tak wygląda ten korektor już po wykończeniu, można powiedzieć, makijażu twarzy. Według mnie wygląda naprawdę nieźle. Kolor jest jak najbardziej w porządku. Jest wystarczająco jasny, żeby ładnie się zlać z tym 1C. Nie jest od niego jaśniejszy, ale też według mnie nie musi być, ponieważ ten kolor jest bardzo jasny. Wydaje mi się, że teraz na mój odcień letni jest nawet troszeczkę za jasny. Próbowałam to trochę zniwelować bronzerem, ale no wydaje mi się, że do tego podkładu to ja muszę wrócić zimą, bo w tej chwili jest po prostu dla mnie za jasny. I to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że taka recenzja Wam się spodobała i że moje próby czytania składu również przypadły Wam do gustu i że żadnej głupoty nie palnęłam. Ale jeżeli tak było, to bardzo proszę dać mi znać w komentarzu. Jak ostatnio patrzyłam w moją zakładkę społeczność, podkład od Makeup by Mario był na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o podkłady, które chcecie zobaczyć w mojej serii Encyklopedia Podkładów Luksusowych jako następny. Także już informuję, że to on się ukaże w następnym odcinku. Natomiast dajcie mi znać, czy chcecie zobaczyć ten mój makijaż innymi nowościami, który kręciłam wczoraj, bo w tej chwili naprawdę jestem trochę zbita z tropu. Ten korektor po prostu by tam pasował no idealnie. Ale no nic, mam tam w każdym razie takie produkty jak Chanel, mam Guerlain, mam paletkę YSL w końcu i kilka innych produktów, także wydaje mi się, że jest to fajny odcinek. Pojawia się też moja kicia, mały spoiler. Także dajcie mi znać, jeżeli będziecie chcieli, to wrzucę go jako po prostu bonusowy filmik, nie wiem, może w sobotę albo w poniedziałek. Zobaczymy. Dobrze, dziękuję Wam pięknie za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa.